Witam was nadzwyczaj serdecznie, siemaneczko, tutaj z tej strony Kolan. Dzisiaj gra ze mną ponownie Gamekiller trzy dwa jeden.
To był mój tekst. Tak czy inaczej, witamy was, gdyż będziemy dzisiaj, e, za przeproszeniem, nakur...
Tak. Znowu ponownie dla zwały sobie gramy.
Będziemy nakurzać Hearthstone'a! Oh yeah, to będzie fight y, rewanżowy do czwartych, do pięciu, sześciu, jak ktoś woli. Wiecie, tak to jest, jak się gra na przykład w kamień, papier, nożyce i jest zakład o jakąś poważną sprawę. Się okazuje, że jeden z nich przegrywa i stwierdza do trzech. No dobra, jest do trzech. Znowu przegrał. No to do sześciu. Znowu przegrał. A my to w tej chwili jesteśmy na etapie do trzech i zobaczymy, jak będzie dalej.
Do czterech.
Już do czterech? W sumie fakt.
No.
No to jedziemy z tym koksem.
W sumie to nie jest najsilniejsza jeszcze moja talia, bo ta moja najsilniejsza jest w budowie, ale z tą talią wygram najwięcej pojedynków.
No, spróbujemy. Może ten razem wygrasz.
Jest bardzo podobna do tej, co ty grałeś.
Prosisz się o lanie.
Przede wszystkim liczą się umiejętności.
Mm-mm. Talia, talia, talia. Nie.
Umiejętności. Talia jest istotna, ale umiejętności są najważniejsze.
Mm-mm.
Człowieku, ja grałem różnymi taliami. Dwoma, kompletnie. I ty grałeś jakąś rzekomo mocną talią, a i tak dostałem w pieprz. Ale wróć, dostałeś w pieprz.
Nie grałem e, mocną talią, bo ja grałem tymi różnymi, to ja grałem tym. To ja grałem losowymi. Tam, tam.
Czyli co, teraz masz grać mocną talią i masz wygrać. No to spróbujemy. <laughs> Destrukcja. Dobra, co my tu mamy fajnego? No, to będzie w sam raz.
Squire!
Urwałem napis.
Co?
Urwałem napis. Shield. I pozbyłem się już wiaderka. Ups, zegar też popsuty. I dachówka zdestruktowana, tak więc już nic więcej zliczyć nie mogę, muszę się skupić na grze. Hmm.
Zwykle wstaję później.
No ja.
Tylko wstaję później.
Ta karta przetrwała?
<laughs> Teraz walniesz mi
Moja studiować w Cambridge. <laughs> Trollololol. Power of jedna moneta.
tak bardzo.
Pokaż mi swoją moc.
Ale mi się fajne karty ułożyły.
No właśnie, widzisz? I to jest, i to jest właśnie ten...
Nie, w sensie, że e, ja mam tak dobrane karty, żeby wszystkie w kombinacje kart były fajne. Więc tutaj jesteś na przegranej pozycji tak bardzo.
Zamroczy cię mrok.
Uch, uch, jakie śmieszne.
Muszę zaatakować tego stronnika z prowokacją.
A, o, stronnika z prowokacją. No dobra, czemu nie?
Zamroczy cię mrok.
Ha, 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 masz głupi śmiech. Ha, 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 twój ojciec nie żyje. Tak, Ryszard Moszmoczoły.
Mhm.
Uff. Polecam, zabawne.
Co?
Nic, nic. Oglądałeś kiedyś Ryszarda Moszmoczoły?
Co? Co ty kurwa pierdolisz?
Taka animowana postać, która oceniała anime i najczęściej chwytała się za głowę i mówiła, że jest anime beznadziejne, a na końcu, yy, kiedy było takie zwyczajne podsumowanie, cały ekran zrobił się na krwawo, wszystkie wyniki zostały skreślone i taki wielki napis na pulpicie, ta anime się. Tak więc wesołe.
Wcale?
Polecam.
Zamroczy cię mrok.
Ryszard Moszmoszoły Show. Dobra, teraz zapewnię sobie ochronę.
Widzisz, to wszystko zależy od ta... nie, nie od umiejętności, tylko od talii. Zauważyłeś to?
Nie.
No tak, to wszystko zależy.
Nie zauważyłem. To wszystko zależy od umiejętności, bo trzeba umieć do, zabra- dobrać karty, bo powiem tak, masz wiele kart i niektóre razem grają lepiej niż jakbyś rozgrywał je pojedynczo osobno, więc najlepiej jest robić takie serie, w których wysyłasz kilka kart morderczych, które sieją zniszczenie na polu i dzięki temu...
Wrota są otwarte.
O, dzięki temu jest yy, rzeźnia.
Straciłeś trochę kart.
Wcale nie!
Tylko dwie i to słabe. Zamiast tego wystawiłem jedną ciekawą kartę i zadałem obrażenia.
Tak?
Mhm. Początek gry jest ważny, ale tylko przy, o, jeśli chodzi o panowanie na polu bitwy. Bo w przypadku, w którym mamy e, obrażenia, które otrzymaliśmy od przeciwnika, to to kompletnie nie ma znaczenia.
Musimy zrobić coś kiedyś jeden na jeden.
Agonia robi coś, kiedy ginie. <laughs> Haha, jakie to śmieszne. Dobra.
E, tak, tak samo musimy zrobić jeden na jeden w LoLu kiedyś.
No to możemy.
Dzięki.
Co? A tak, kartę dostać. No super. Nie, to sobie zostawię na potem. Zamiast tego użyję tej karty.
Atakuj, atakuj. Tak, zaatakuj. Jeszcze jedną zaatakuj.
Muszę zaatakować tego stronnika z prowokacją.
<laughs> Tak bardzo.
Nie, bo ja, ja sobie tak ładnie oszczędzam trochę tę moją manę, czy co to mam. Bo ja mam taki chytry plan. Dokładnie, na to czekałem.
Tak?
Tak.
Myślałeś, że zaatakuję?
Nie, ja właśnie nie wiedzia- wiedziałem, że nie zaatakujesz i dlatego teraz użyję tego. <laughs> Are you mad?
Nie. Nie jestem szalony.
Dobra. Co my tu jeszcze mamy?
Wrota są otwarte.
Jaki masz poziom? Tak ogólnie pytam.
Nie wiem, muszę sprawdzić, jak skończymy tą partię. Wiem tylko, że grałem tylko i wyłącznie na rankingowych i zawsze przegrywałem. I udało mi się tylko cztery razy wygrać pod rząd. Czy w ogóle mi się udało tylko cztery razy wygrać. Więc mówię ci, jak chcesz się wyszkolić i być badassem, to tylko na rankingach.
A chcesz, a mam, mam zrobić trolla?
No to rób, no. Pozbędziesz się wszystkich kart, czy coś, czy coś w tym stylu.
Chcesz mieć full H P?
Full H P? No rób co chcesz, masz wygrać. Wygrać.
Hmm.
No.
Bo ja kiedyś ja, ja parę rankingowych wygrałem do zera. W sensie full, że, że miałem, że w ogóle przeciwnik mnie nie zaatakował.
Co? Na rankingowych? Czy to jest w ogóle możliwe, żebyś na takiego debila trafił?
Do mnie!
Nie.
Gotów, panie.
Po prostu koleś...
<laughs> Nie, niemożliwe.
Po prostu koleś nic nie mógł zrobić, bo miałem tak karty ułożone, że po prostu cały czas miałem same prowokacje, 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 w ogóle nie mógł mnie atakować.
Gotowe.
Ja nawet kolesia, wiesz co zrobiłem kolesiowi? Już było mi go tak żal, już było mi go tak żal,
Nie.
Wrota są otwarte.
Że dałeś siebie zaatakować.
że sobie go...
Ho, ho, ho.
Nie, nie, właśnie, że nie. Że, że go sobie uleczyłem,
<laughs> I potem zabiłeś.
potem drugi raz uleczyłem i dopiero potem atakowałem, nie? I go zabiłem.
Jak nie masz jakiejś fajnej morderczej karty, to jesteś przegrany.
Wiesz co?
No.
Wiesz o tym, że ludzie, którzy grają tylko i wyłącznie Jainą, to są ludzie, którzy nie umieją grać tak naprawdę?
To dlaczego wygrałem z tobą innymi kartami?
Bo, bo Jaina jest O P postacią, to jest pierwsza rzecz, bo ma pełno zajebistych kart. O to chodzi, że ma zajebistych kart i po prostu to jest po prostu nie, karta dla osób, znaczy bohaterka dla osób, którzy nie umieją grać. Zagraj so-, zagraj sobie innym, to przegrasz od razu.
No przecież grałem innymi i wygrałem.
No i?
No, <laughs> no nie Boże, nie rozumiem cię.
E, ja, ja grałem wtedy też, los-, ja wtedy zagrałem losowymi taliami.
Ja tymi podstawowymi taliami grałem i też cię rozwaliłem, no daj spokój.
No i dobra, dobra, to jeszcze jeden raz. No dalej. Masz tutaj, dajesz.
No dobrze, zagramy, no. Jak tak bardzo chcesz, koniecznie.
Muszę zaatakować, muszę zaatakować tego stronnika z prowokacją.
A, masz blokera.
Dobrze.
Zobaczmy, jeden ataku, sześć ataku.
Zagraj kimś innym niż Jaina.
No, wybierz mi jakąkolwiek postać, którą mam i wybierz jakąkolwiek postać, którą ty masz i wtedy możemy walczyć.
Masz tylko trzy. Masz tylko trzy gry, trzy.
Teraz już cztery. Może nawet pięć.
Jak cztery?
No bo dostałem twoją jeszcze.
Nie, nie ma. Czekaj, masz Jainę, Uthera i kto, kogo jeszcze? Czarnoksiężnika i Łotra. Czyli cztery. Tak bardzo dużo kart masz.
No, jeszcze miałem dwie w ręce, które dodawał mi atak i... Atak magiczny i jakiś podstawowy. piętnasty, nie, trzynasty level.
Mhm. Okej. Okay. Dobra.
Dobra.
Eee,
Mam tak, wojownika, łotra, druida, paladyna, czarnoksiężnika i maga.
to nie wziąłeś ode mnie wojownika, od kogoś innego masz.
Łotra i paladyna od ciebie wziąłem, ha ha ha.
Nie, znaczy wojownika mówię, że masz od kogoś innego.
No wiem, że mam kogoś innego, wygrałem z jakimś dziwakiem.
Dobra. Mm, zagraj czarnoksiężnika.
I wszyscy, wszyscy są na pierwszych levelach. Pomijając paladyna, który jest na drugim, bo walczyłem z tobą.
Wybierz sobie.
No co mam sobie wziąć?
Nie wiem, na przykład czarnoksiężnika, a ja wezmę Łotra.
Nie, a, to na takiej zasadzie, czyli ja mam wziąć czarnoksiężnika i mówisz to oficjalnie, a nie, że ja sobie wziąłem, że wiesz, ha, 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 umiem grać czarnoksiężnikiem. Tak?
Nie, ty, no, no coś takiego, że ja gram Łotrem, a ty czarnoksiężnikiem teraz.
Nie, nie, to nie ma być coś takiego, tylko mów mi, ja mam zagrać czarnoksiężnikiem, a ja sobie wezmę łotra, żeby być lepszym.
Dobra, to ja też wezmę czarnoksiężnika.
<laughs> Weź sobie najlepsze możliwe ustawienie tak, żeby wygrać, tak? Więc dobierz mi coś. Co mam wziąć?
Weź, mówię, czarnoksiężnika. Ja jestem gotowy, to jest czarnoksiężnik.
Dobra. To wziąłem czarnoksiężnika, już nie ma odwrotu, a ty sobie weź kogo chcesz.
To będzie ciekawe.
Smarowanie zawiasów. Ja będę się śmiał, jak też przegrasz. Do sześciu wygranych.
Gul'dan kontra
A jednak wziąłeś czarnoksiężnika. Podstawa talia?
Twoja dusza będzie moja!
Tak.
No spoko. A który level?
Twoja dusza będzie cierpieć!
Dwunasty.
Level pierwszy.
Ale najlepsze jest to, że w ogóle prawie nim nie gram. Tak na dwa
Level pierwszy to mówi samo za siebie. Teraz wziąłem bardzo złe karty, specjalnie żebyś miał szansę.
Bardzo złe, nawet nie miałeś ich ułożonych. Nie można wybierać.
O czym ty mówisz? Ale w sensie, że na początkowe wziąłem sobie najtrudniejsze, jakie mogłem.
To jest idiotyzm.
No nie idiotyzm, bo chcę, żebyś wygrał wreszcie.
Nie, ja nie chcę, żebyś wygrał, nie chcę, żebyś dał forów, bo
<laughs>
tak bardzo jest twój teraz ruch.
Tak? No to Murloka sobie wystawię. Lololololololo. Dobra, cała mapa wyniszczona, teraz muszę grać na serio.
Czemu mnie
Czemuż mnie wzywasz? To jest dobra kontra, ci powiem. Trun, tun, turun, tun, turun, tun, tun.
<laughs> Czyżbyś miał little problem?
Nie, po prostu nie chcę tracić tej karty, wolę, żebyś ty sam ją zniszczył. Będzie taniej. Ewentualnie nie zniszczysz jej, a i tak wyjdzie na moje.
Nie mogłem coś, jakąś kartkę położyć, a jeszcze jest za wcześnie, żeby ją położyć.
Gotów do jazdy! Skosztuj Muszę zaatakować tego stwora.
Bye bye.
No. To było na tyle.
Tak? Na tyle?
Mhm.
Dobra.
Wow. Jak on się nazywał? Eee, nie pamiętam. Z potworów i spółka.
<laughs> Wiem. A kiedy mamy jeden na jeden w LoLu?
Jutro?
Czemu jutro?
Bo nie dzisiaj.
A dlaczego nie dzisiaj?
Bo jutro. Nic tu nie ma, choć powstanie.
Hmm.
Zrobiłem to, żeby łatwiej przewidzieć twoje ruchy. Skoro już ci powiedziałem, dlaczego to zrobiłem, to teraz powinno ci pójść łatwiej.
Jestem gotów. Wcale nie!
O, jakiś konflikt wewnętrzny.
<laughs>
Ale szykuję na ciebie niespodziankę, ale będziesz zły.
Nie będę zły.
No to zrozpaczony.
Nie. To tylko gra.
O, jakie zdrowe podejście. Ale i tak będziesz zły.
Co z tego, że przegrywam? To tylko gra.
Jestem gotów.
Wcale nie.
Znowu powtórzyłeś mój ruch.
Nie, po prostu wystawiłem tą kartę. Maka, paka.
Tak bardzo. To coś odjebie. Chcesz zobaczyć, co odwalę?
No wal.
Jestem gotów.
<laughs> Wcale nie.
Wcale nie! Moja świecunia, moja!
Uuu. To zakrawa na potężny atak magiczny.
<laughs>
Mogę cię wkurzyć?
Jakiś...
Albo dobra. <laughs> Co ty na to?
Ojeju.
<laughs> To było, to było wredne.
Straciłeś też. Czyli nie faktu, że też oberwałeś.
No i co z tego, ale ty stracisz więcej kart. W sumie zostały ci cztery karty w rękach. O, to jest fajna postać.
La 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 la. Ale droga.
No, żebyś nie czuł się za fajny. Tralalala. Teraz masz okazję, żeby mnie wykończyć. W jednym ruchu.
To będzie jeden ruch.
Zrobisz?
Moja świecunia, moja!
No, wygraj chociaż raz.
Pierdolaj, dobra? Hmm.
No, zaatakuj. No, nareszcie udało ci się wygrać, ale musiałem ci bardzo pomóc.
To?
No, musiałem ci bardzo pomóc, żebyś wreszcie wygrał.
Czekam na ciebie. Albo nie, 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 nie. Czekam.
Tak teraz gramy, bo to się robiło nudne już.
Ja bym proponował teraz partyjkę Lola. Jeden na jeden.
No to wypadałoby się zak- wy, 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 wypadałoby zakończyć odcinek.
Tak, zakończamy odcinek. Dziękuję za obejrzenie tego nudnego materiału.
Tak więc... Tak, ja, jak wytarłem kornem e, o podłogę, a potem dałem mu wygrać, żeby <laughs> nie czuł się zrozpaczony.
Tak dalej. Tak, tak, dałeś wygrać, jasne, jasne.
No tak, było na nagraniu, było na nagraniu. No, tak więc...
Dałeś wygrać, jasne, jasne.
Łubu dubu, łubu dubu, niech tam żyje ja. Tak więc wszyscy...
Łubu, dubu, jebać bubu.
<laughs> Może być. Tak więc e, wszyscy, wszyscy za wszystkich jeszcze raz hura.
Wszyscy za jednego.
Tak więc na razie wszyscy.
Trzymajcie się.
Mam nadzieję, że wam się podobało. Jak nie, to po prostu macie pecha, ale
Tak. Pamiętajcie, łapki w górę motywują do lepszego grania i lepszego, i więcej filmów.
znowu po mnie kopiujesz. Menda, menda. Dobra, na razie, heja.
Heja.